Jak co roku starym zwyczajem gazdowie przygnali owce, zmieszali owce, poświęcili, posolili, okadzili. No i liczymy na dobry, przychylny rok. Jak widać, pogoda nam dopisuje, także będzie na czym paść. I dalej będziemy patrzeć. Miejmy nadzieję trochę słonka po tych deszczach i będzie wszystko dobrze. No tu jest teraz owce od gazdów z Cięciny, z Cisca Małego. Będziemy to wspólnie paść. Trochę mamy w tym roku opóźnienie z powodu pogody, bo nie było dużo na polach, ale myślę, że to będzie dobrze się wiedło. Później zacząć, ale może też skończymy później doić, daj Boże. Zobaczymy, nie? Cały rytuał mieszania owiec polega na tym, że gazdowie przyganiają swoje owce, bo też nie wszystkie owce są nasze, moje, no i mięso te owce, co by się poznały. Jak są już owce dobrze zmięsane, poświęcone, okadzone, posolone, no to gazdami tu wszystko ustalamy, kiela, na jakich warunkach owce są w holi, kto kiela bryndzy, syra dostaje, co kiela przychodzi, no i tak to wygląda na holi. W dzisiejszych czasach owce mają kolczyki, no to wiemy po kolczykach, no ale normalnie każdy gazda, każdy baca swoje owce powinien poznać, nie? A dzisiaj wymogi takie, no to mamy kulczyk, no kulczyk jest zawsze tam po numerze, nie? No i owce odbierają i...
Wszystkie owce poznał swoje i no, jak wyjebuje se swoje są owce, jedny.
No.
A jak ten wyjebuje do kierdela, to potem się popatrzę jak
A jak dawniej robili, nie było kolczyków i poznali wszyscy?
na pewno, to ja za 20 roków ją poznał.
Ja. A po czym poznajcie owce? Po gębie?
No pewno, ale jest dużo, jest taki jednakowy, ale
No a znamia na uszy nie kłali.
Ja czasem cieni usy, nie?
no, chcieli, ja już tak nie powiem. No to ja nie sztuka też wezmę, utnę ujdzie.
Ja, a to on po łatwości jest, nie?
A to nie chcieli.
Bo a co wy dawno mięsali, to też normalnie chodzili wokół moja, wokół wszystko, nie?
No ja.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zawsze palma, gadają na bagniątkę, no to na bagniątkę, widź bagniątkę, no to się potem tą bagniątką to jest palma, w niedzielę palmową poświęcono i tą palmą się zaraz szło z kościoła prosto po poświęceniu do sopy, co by poświęcić gowiedź. I u nas się gowiedź święciło, po krzyżach się robiło znak krzyża, po plecach owcom, krowom, wszystkim gowiedziom, co się wypasało, hodowało, no i to było na to, żeby te zwierzęta były zdrowe, okrągłe, żeby ich choroby nie brały, żeby ich wilki nie targały, żeby były zabezpieczone, bo to jest ten zwyk z palmą i to u nas zawsze w chałupie było. Jeszcze był jeden zwyczaj taki, co my tu nie robimy, ale w holi tego nie bywało chyba, nie wiem jak tam tata z dziadkiem zawsze robili, że kulali jajka popod krowy. Kulali jajka popod krowy z prawej do lewej, co by były okrągłe, piękne, pękate, no i się dobrze doiły. U nas to pilnowali tej tradycji, kulali jajka ważone, gotowane jajka i potem to jedli te jajka, nie? Kulali pod krowę 3 razy, no i trzeba było przekulać, no to się fajnie chowała i się fajnie doiła, nie? Do świętego Jana nie śmie być w holi żadna baba. Kobiety, taki był zwyczaj, nie wiem czemu, nie mnie to osądzać i ten, ale kobiety, bab się nie do świętego Jana w holi <clears throat> nie śmiało być. Ani córka, ani żona. Tak bywa, trochę idziemy z duchem czasu teraz, bo żona była chwilę, ale normalnie nie bywa. U was jak? Pamiętacie, że do świętego Jana bab w holi ani na bacowce nie było?
A skąd? Nie było.
Zaraz to...
Nie wolno, bo to same kocendry były.
Ale czemu tak było, że się...
Ale po co były baby? Jak się ino sery robiło, no i co?
Nie wiem, ja tak słyszałem zawsze od dziadka, że się nie... Bo na Jana było święto i mogły baby przyjść z rodziny i ten, i inne też, no ale przychodzili, nie wiem jak się tego trzymali, nie?
Ale przychodzili. Do południa, po południu, no to było.
W chałupie, nie? A jakie były zwyki przy pierwszym udoju? Taki, co nie śmie, trzeba było zrobić, albo nie śmiało się zrobić przy pierwszym dojeniu. Co było najważniejsze?
Jaki?
Przy pierwszym udoju.
To co?
Zwyczaje jakie były, co?
No normalne było, no. Doiło się i doiło się, no i na kocioł i nie było.
Doiło się.
Ty cedziłeś bez to, nie?
No, będziemy cedzić bez cecyny.
Bez to. No a tam się podoiło i będziesz łodził z gieletka się przyniosło i satę się dał za dwóch i na kocioł.
To musisz.
Wlało się.
Ale na satę się jeszcze kładło.
To się dwie dawało.
Dwie się dawało z cecyny.
Dwie się dawało, bo były, jak się nazywa, były specjalne grubsze, rozumiesz? Popszywane były w koło.
I sata miała lewą i prawą stronę.
I one były już do jesieni.
Ale miała sata lewą i prawą stronę, czy nie?
To szefem się dawało albo tak, albo tak. I nie zmienił. I żadnej wełny nie było, rozumiesz? Bo ten, co robił, to musiał to wyczepać, prędzej wypłukać i w ten czas. I w ten czas było. A tu tak, do tego, a jest kany, bo ją przewrócić. Ale zawsze coś jest. I to się mięso.
A drzewie jak doili, to kiela było. Na jednego dojaca kiela owiec, bo teraz to po 50 są doić.
A zależy ile było owiec.
Łowiec, na.
Na kiela tych prędzej holik było 7, 8, no ale nie było owiec. 180 jak miał, ojciec miał najwięcej. Po 100, po 60. Wszystkie hole były. Każdy owiec nabrał.
Nie było takich dużych gaz, tak żeby miał który 100-150 łowiec, nie.
Nie było. 7 owiec to se poli, 7 holik było. To se poli. Ja po stówce to jest 700 owiec. No. 120, 100.
To w Żabnicy dawno to kiela był łowiec.
Kany.
W Żabnicy jak tak ten na tym.
To w każdej chałupie była owca.
Każdy miał.
Jedną, dwie miał.
Wie.
No.
No ale hole były wtedy kto trzymał? Hole. Dwie, trzy hole?
Szołki były. Przeważnie szołki i ojciec, ale ojciec miał młotykową tam. A ci tu mieli. Na tym, na Słowia, nie na Płonem. Krzyż miał, też tam hola była.
A w Cięcinie?
A w Cięcinie bercoki.
Kiela dawno kosztował?
Co?
Bunc, tak, bo to głowa buncu, czy co? Jak to było wortne dawno?
Kiela wozył?
Nie, kiela to było worte.
A ja wiem.
Dawno. Trzeba było płacić dawno za komuny.
To się za owce się płaciło.
No ale jak chciał kupić bunc, jaki pon? To było tanio, drogo, dawno.
To było, ja nie wiem jak to tam było, bo to grosze kosztowało. No.
No to utrzymywali się z wełny, z mięsa, z czego się utrzymywali?
Z tego.
No tak, bacowie paśli, to z czego się utrzymywali pieniądze? Z wełny?
To było pieniądze z wełny, no ale bydło było, potem na jesień ludzie płacili od owiec.
Jak zaś brał, toś płacił.
A.
Od owce od jednej, rozumiesz?
Ja.
Toś płacił. A ten, co nie brał, to nie płacił. A jarki były, od jarki musiał płacić.
A. A od Jarki się płaci. A na Ukrainie jak jest?
Так само.
Tak samo?
No, od jarek się płaciło.
Котра доїться, не платиш, а ярка треба.
No. A ser
Aha. To która doi się, to się nie płaci, a za Jarkę płaci.
Якщо бринзу забереш, то платиш за овцю.
jak zaś sery brał, no to od owce płacił.
А якщо бринзу не береш, то вона котра дойна.
Aha. To samo. Tak u nas, nie?
A nie brałeś, no to toś nie płacił.
Ja. Coś nie płacił. No i tak na dole teraz mamy, dejmy na to połowę maja. No to po takich polach my teraz pasemy, to by nie było do pomyślenia paść. To by ludzie przeganiali widłami. A jak paśli po lasach,
No po lasach paśli.
po ficujce tu, po raczej i potem do góry szli, nie? Do wierchów.
Łowce się po hole się nie pasły nigdy.
Ba się pasły
Po lasach. A jak?
Po lesie.
A miałeś krowy, jałówki, to każdy miał paść. Po lasach? Łowce były tak były nauczone, że sezon był jejik, droga i do kosora szły. I z kosora zaś tą drogą szły. I się nie pasły łowce.
Czyli łowca się napasła na lesie.
A każdy miał krowy paść. To taka była prawda. Gajnie przeganiali, ale
Coś się dało załatwić.
dało się, bo ja tam Jacek postojowy jak się pasie. Były posadzone, ale potem zech też szło. Ale owce kańci.
<laughs>
Żeby łowce z góry na dół nie szły potem, rozumiesz?
A dawno, że się <clears throat> bacowi Juhasi gojnego boli.
To co?
Boli się gojnego dawno, jak stał rano w czas, za kiel wyseł na górę, no to...
To byli tam, mieli połapana z gojnymi tacy, że
<laughs>
potem nam miała pisać, to flintę zostawił. Przeganiłeś z Wieprzki na Pawlusią, to musiał przegon zapłacić.
Przegon zapłacił gojnego, nie?
No, przez to.
Do jak cięcinianie przeganiali, szli tak byrcoki na Lipowską, na Bieguńską, jak bieguni tam szli.
No. Ale to nie rośli, a tu ja zaś przychodził z hole na hole, to musiałeś zapłacić.
Trzeba było zapłacić za przegon, nie?
Przez to.